Przemyślenia czasem mam, jak człowiek tak szyje takie rzeźby, to <laughs> siedzi i takie myśli. I faktycznie skończyłem 5 dych i tak się dobrze złożyło. W sumie tak trochę podsumowałem te swoje rysunki. Muzeum jest znakomite. Powiem szczerze, nigdy nie miałem, chociaż miałem tych wystaw tam trochę i rzeźby, i gdzieś tam te rysunki pokazywałem, ale tak przygotowane, że ja mam się tylko martwić wyłącznie o to, żeby mieć co pokazać tutaj, to jest dla mnie takim sporym, pozytywnym zaskoczeniem. Ja mam kreskę, teraz mam inną niż rok temu. Znaczy ja to wyraźnie widzę. Ktoś może powiedzieć, że jest taka sama, podpis się nie zmienił, ale ja widzę różnicę. Miałem problem, bo sporo, naprawdę sporo rysunków, które są wystawiane na tej ekspozycji, było inaczej rysowane, jakby przez innego człowieka. Znaczy ja to widziałem i mnie to po prostu drażniło. I po prostu siedziałem i przerysowywałem. Pomysł zostawał, tekst, nawet kompozycja zostawała, ale ta kreska już była inna, taka krótsza. Andrzej Czeczot malował piórkiem. Gdybym ja zmienił narzędzie, to by te rysunki bardziej były podobne. Gdybym wziął cienkopis i wyrysowywał, to byłyby takie jak mleczkowskie. Gdybym wziął taki pencil, takie cienkopisy z takim pędzlem są teraz jak takim ruch, takim jak pędzel taki z tuszem, to by były jak Heńka z Sawki. Ja myślę, że przechodzimy jeden w drugiego i to jest nieuchronne. Ten materiał wydaje się banalny. On jest używany do szycia zabawek dla dzieci, różnej galanterii, toreb dla kobiet, torebek, biżuterię też robią z filcu. I pomyślałem, że ten materiał wykorzystam do zrobienia swoich rzeczy, tym bardziej, że w rzeźbie zawsze denerwowało mnie to, że to musisz, nawet jak jest niewielki kamień, ja w kamieniu też rzeźbiłem, małe i ten, ale to <laughs> nawet mała rzecz to jest tak ciężka, tak to ciężko przewieźć. Jak zrobisz jakiś poler na tym materiale, to łatwo to uszkodzić, jest to delikatne, kruche, a ja to mogę wrzucić do szafy w worku. Prawdopodobnie jest to ten filc sztuczny, ten plastikowy, to przetrwa chyba nawet dłużej niż Rzeźby robione z jakiegoś drewna. Kolekcjonowałem znaczki, zresztą jak chyba każdy dzieciak w latach 80., co było do zbierania. Znaczki pocztowe, ewentualnie wpinki takie miast. Pomyślałem, że wzbogacę formę takimi drobnymi elementami, przykuję uwagę i faktycznie przyznaję, że ludzie podchodzą do tego, ci, którzy już widzą tą rzeźbę i szukają, patrzą, czy jest tam Włocławek na przykład, albo jakaś Maków, albo Ciechocinek. Na rzeźbie Widmo komunizmu atakuje Polskę. Też wykorzystuję znaczki oryginalne z lat 70. z Chin. W drugiej połowie lat 80. miałem epizod, trwał ten epizod, jak na epizod to dosyć długo, bo parę lat wykonywałem grafikę dla wydawnictw podziemnych, najczęściej portrety naszych wtedy tak zwanych zakazanych bohaterów, tam był Wałęsa, Popiełuszko, Piłsudski nawet. Udało mi się wypuścić serię z rysunkami satyrycznymi. To można znaleźć czasami gdzieś tam w sprzedaży na aukcjach. Mam jeden gdzieś znaczek, ale są dostępne, mogę sobie kupić w każdej chwili. Ja nie wiem, czy ja mam jakikolwiek cel taki <laughs> sprecyzowany, jasny, że ja dążę do tego celu i że ten cel osiągnę to coś. To jest raczej wszystko jest takie przypadkowe. Znajoma mieszkała we Francji i powiedziała, że jest konkurs, może byś wziął udział. Nawet nie miałem zielonego pojęcia o tym konkursie. Był to konkurs Instytutu Francuskiego na portret w rzeźbie. Pamiętam, jak włożyłem rzeźbę do jakiegoś pudełka, wsadziłem do autobusu na dworcu zachodnim i ona go odebrała w Paryżu i zaniosła do tego instytutu. Po jakimś czasie, miesiącu czy dwóch, dostałem informację, z Teleexpressu się właściwie dowiedziałem, że jakąś nagrodę dostałem. Potem jakieś parę telefonów. Potem pojechałem do Francji, odebrałem tę nagrodę. Nie miałem zielonego pojęcia, że to nawet jest prestiżowe. Potem wydawnictwo Muza zwróciło się do mnie, żeby mnie umieścić w takiej książce Ludzie Roku. Ktoś mi potem powiedział, słuchaj, ty masz tą nagrodę, może byś pojechał do Francji. No to złożyłem papiery, poszedłem do ambasady francuskiej, załatwiłem sobie staż, stypendium w École des Beaux-Arts w Paryżu. I z niczym nie miałem problemu. Jakoś tak to poszło samo. W Paryżu się zadomowiłem o tyle, że byłem dłużej niż trwało stypendium. We Francji poznałem też środowisko tamtejsze artystów, które bezskutecznie mnie namawiało na to, żebym ja tam został i tworzył. Nie nadawałem się na ten wyścig szczurów tam jest jednak w sztuce. Do czego jest sztuka? Nikt nie wie do czego tak naprawdę. Wszyscy mówią, że jest potrzebna, a tak naprawdę nikt nie wie do czego. Prawda? Też się zastanawiam, że więcej pożytku może byłoby, gdybym zaczął się zaczął montować ten monitoring albo Bramy automatyczne. Nie? Jako człowiek bardziej bym się może przysłużył społeczeństwu. A czy sztuka ma granice? No granicą jest to, że o, widziałeś granicę. Granica była w Charlie Hebdo, to była granica. Rzeźby chcesz dotknąć, dotykaj. One są częściowo ruchome, także będzie nawet takie, powiedziałbym, cichy przyzwolenie na to, żeby sobie pobujać tymi rzeźbami albo uderzyć tam, bo tam są takie jakieś grzechotki. Na taki odbiór, jaki jest w internecie, raczej tutaj bezpośrednio nie ma szans. Ale ja będę przenosił to, co tutaj jest, na internet.